Tu Ania.
I Bartek.
Cześć.
Zapraszamy na nasz nowy film.
Numer trzydzieści osiem.
Dzień dobry. Na ziemi niemieckiej witamy. Udało nam się dolecieć do Niemiec. Przylecieliśmy tutaj rano. Kurczę, ale słońce razi. Czekajcie, muszę się jakoś obrócić. O, tak będzie chyba lepiej. Tak będzie lepiej. Eee, no i co? Eee, na Ramsteinie jesteśmy. Na Autohofie. Udało się wpaść w Niemcy, tak jak powiedziałem. Eee, mówiłem wam o tym, że obawiamy się tutaj, co z tymi strajkami eee, rolników się dzieje w Niemczech. A tutaj nas niespodzianka jeszcze złapała we Francji. Jak od połowy Francji temperatura znacznie zaczęła spadać. Doszła do minus pięciu. No to jakieś tam kolosalne temperatury nie są, ale była taka szklanka na drodze, że jechaliśmy na zmiankę na parking i auto przed nami miało akurat coś takiego, że normalnie delikatnie jechał, nie, z pięć na godzinę, dziesięć i wpadł w poślizg i poszedł na, na takie betonowe barierki, także naprawdę, naprawdę było ślisko. Też ledwo wjechaliśmy na ten parking i później ledwo z niego wyjechaliśmy, ale ciemno było, więc nie było jak tego przedstawić nawet. No i co? I Skania dzięki temu też jest po prostu jak święta ziemia. Może nie święta ziemia, tylko jest cała biała, brudna jest strasznie, bo no tak chlorem tam sypali. O, zobaczcie. Początek trasy, a Skania wygląda jak po trzech miesiącach. Widzieliście tam Anię przygotowaną. Coś tam na mediach społecznościowych robi. Ja mam plecaczek. Jeszcze nam zostało półtorej godziny pauzy, wyspaliśmy się. Eee, śniadanko zjedzone. <clears throat> No to teraz wypadałoby wziąć jakiś pryszniczek. czterysta siedemdziesiąt siedem kilometrów do celu nam jeszcze zostało. Z tych ośmiuset, tysiąc, tysiąc osiemset. Także chyba dobrze, z załadunkiem. Nawet dobrze to poszło. Zadowoleni jesteśmy. Więc co? My kompu, kompu i działamy dalej. Na około godzinę dwudziestą drugą mamy być na rozładunku. Zobaczymy, że nas tam rozładują. Trzymajcie kciuki.
I co, rozładowują nas. Byliśmy dwadzieścia kilometrów stąd właściwie się zameldować. Dostaliśmy no tak zwanego pipacza, który ma nas wzywać na rozładunek. No i okazało się, że dwadzieścia kilometrów musimy podjechać na y, rozładunek. Tak też będziemy musieli wrócić do biura, y, oddać słynny pipacz. Y, no ale co, rozładowują nas, rozładowuje nas właściwie Polak, y, także jest miło, humory nam dopisują, fajnie. Ja na chwilę się schroniłam, troszkę jest minus siedem stopni tu w Niemczech, więc szykuję nam herbatki w termosikach, no i jakąś kawkę, bo czeka nas cały, całą noc y, pracy. No a dlatego, że ładujemy się, mamy w sumie podlotu chyba z pięćset kilometrów, ładujemy się tu w Niemczech, no i wybywamy z tego zimna, wybywamy do Portugalii i tam chyba spędzimy weekend, także bardzo miło, będziemy mieć długi weekend, no i zapowiada się super. Co z aktualizacji, to niemieckie strajki na razie nas nie dopadły i myślę, że nie dopadną. A za to we Francji dopadł nas lód.
E, lód na drogach i to chyba Bartosz Wam e, coś o tym wspomniał. E, Tego się też obawiam w drodze powrotnej, ale mam nadzieję, że będzie ok, że słoneczko już tam zawitało i bezpiecznie dojedziemy do Portugalii. Kurde, ale jak ja mogłam to nagrać i nie wspomnieć o tym, że spotkaliśmy naszego widza. Bardzo, bardzo Cię pozdrawiamy, jeśli to oglądasz. Widzieliśmy Cię na Volkswagenie, na parkingu, poznałeś nas bardzo fajnie, porozmawialiśmy chwilkę. Byłeś z Kanią, bardzo ładną i pracujesz w niemieckiej firmie. Super. Mówię to dlatego, że bardzo serdecznie Cię pozdrawiamy i miło było Cię zobaczyć i mamy nadzieję, że będziemy widzieć coraz więcej Was i że będziemy mogli, mieli możliwość zamienić z Wami chociażby kilka słów, bo naprawdę jesteśmy wdzięczni, że nas oglądacie.
No i nasi drodzy, e, słynny pipacz, pipający, by, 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 on cały czas tak hałasuje, e, oddany, to śmieszna sytuacja, w tej we w te tylko po prostu, żeby oddać urządzenia, ale okej, pan odznaczył, na mnie był wypisany, więc zadbałem o to, żeby, żeby był oddany e, ten telematik, tak też, to, tak też go nazywamy, różnie. Okej. Okay. Ruszamy dalej, czterysta siedemdziesiąt dziewięć kilometrów dokładnie mamy podlotu do Heilbronn, jedziemy się załadować jeszcze w Niemczech. Mamy do godziny dwunastej czas pracy, więc, a mamy godzinę pierwszą w nocy, więc zdążymy dojechać, prawdopodobnie się załadować i mamy taki misterny plan, żeby jeszcze troszeczkę do Francji wskoczyć. Ale najważniejsza rzecz, byliśmy się zameldować tutaj w tej firmie, było trochę ludzi, tam się przewijało, kierowców, coś tam, coś tam, no i wracamy do auta i przychodzi do nas pan. Teraz nazwiemy go pan, a za chwilę powiem, że to kolega. Przywitał się z nami, wszystko, mówi, kurczę, oglądam was. Ja nawet nie myślałem, że was spotkam. Porozmawialiśmy chwilę o transporcie. Ogólnie kolega, doświadczenie duże. Teraz aktualnie od pięciu lat jeździ tutaj w Niemczech. Jeździł też w Hiszpanii. E, pracował w słynnej hiszpańskiej dużej firmie transportowej, którą wszędzie widać w Hiszpanii. E, ale ogólnie Polak, e, który nas ogląda, serdecznie go pozdrawiamy. Jak to Ania powiedziała, miał super srebrną skanię. No i co? Bierzemy się dalej do pracy. Nocna praca przed nami. E, Ania wszystkie herbatki poczyniła. Dostałem sobie jeszcze jerbusie na pobudzenie. A skoro ja dostałem jerbusie, karty są zmienione, bo przed chwilą spojrzałem na tachograf, czytały się. No to co? Ruszamy i ładujemy następny towar i pędzimy sobie do trochę cieplejszego, nie do minus siedem, tak jak tutaj, tylko mamy nadzieję, że będzie jak coś tam w plusie, czyli Portugalio, przybywamy.
No i klops. Jeszcze jednej najważniejszej rzeczy zapomniałem powiedzieć. Na rozładunku spotkaliśmy się na dwa Ritexy. To, że na dwa Ritexy, no okej, no już od jakiegoś czasu wam cały czas mówimy, że jeździmy z kimś, coś tam, coś tam. No tych Ritexów trochę jest, no to nieuniknione, żebyśmy gdzieś się z nimi nie spotykali. E, bardzo z tego się cieszymy i zawsze o tym e, ględzimy, że fajnie, że fajnie, że fajnie, no ale ogólnie zespół, który od trzeciego stycznia jeździ w firmie, mm, młody zespół, e, ale jednak z doświadczeniem, bo, bo koleżanka już kilka lat w międzynarodówce, kolega kilka lat więcej niż ona i postanowili wyjechać razem. E, a do tego mają małego przyjaciela, takiego małego psiurka mieli sobie w samochodzie, patrzył się na nas ten psiurek, przywitał się z nami, także też się widzieliśmy na mm, właśnie rozładunku, byli z nami, oni lecą w inną stronę, my w inną, no i co? I teraz to już chyba wszystko naprawdę i startujemy, już więcej nie będę wam nawijał makaronu na uszy, nie? Dzień dobry, słoneczko świeci bardzo mocno, eee, bo mamy dzionek, bo mamy dzionek już eee, i to taki późny dzionek, bo już mamy, o, teraz mi lepiej troszeczkę, bo mamy godzinę jedenastą. No dolecieliśmy sobie do tego Heilbronnu, e, postaliśmy trochę, poczekaliśmy na załadunek, <clears throat> to jest jedna rzecz. Druga, troszeczkę nas ładowali, trzecia, czekaliśmy na dokumenty, no i tak naprawdę została nam godzina czasu pracy, bo jak pamiętacie do dwunastej mówiłem, że mamy, no to <clears throat> przepraszam, no to jedna rzecz, nasz misterny plan typu ucieczka do Francji poszedł w zapomnienie. No ale co, sześćdziesiąt siedem kilometrów podjedziemy sobie do Autohofu, zdążymy do niego podjechać w godzinkę, ustawić się na pauzę, bo o dwunastej kończy nam się czas pracy, powtórzę. No i jesteśmy załadowani. Niedużo, trzynaście ton, pełne auto, po całości, operator rozłożył. No i co, no to śmigamy do tej Portugalii sobie. W nocy było bardzo zimno. No teraz jest dwa stopnie na plusie, ale tam w nocy dochodziło do minus dziesięć, jak jechaliśmy, także dosyć, dosyć. No i przeciągnął się tutaj ten załadunek. Jakby to wszystko sprawnie poszło, to już byśmy po Francji śmigali. A tak, no niestety jeszcze Niemcy, ale nie narzekamy. Towar mamy dostarczyć do soboty. Policzyliśmy sobie, że jak najbardziej go dostarczymy. No to co? Jedziemy odpoczywać, nie? Jesteśmy już w tym momencie po dwudziestu godzinach pracy, jeszcze godzinka nam została. Znowu dwudziestka jedynka, taka pełna.
E, prężnie pracująca, także w tym miesiącu spedycja wyciska. No, jak cytrynki. Jeszcze trochę cytrynki będziecie mogli do nas mówić. Dobra, śmigamy. Nowy film wszedł na kanał, świeżutki w tym roku. Fajnie, cieszymy się bardzo, już jest pozytywny odzew, są komentarze, są łapki w górę, subskrybenci przybywają, cieszy nas to bardzo. Śmigamy dalej.
Wymiana żarówki zawsze w nieoczekiwanym momencie. Teraz chcieliśmy startować z pauzy, no i masz babo placek. Nagle przepalona żarówka. Ale wszystko wymienione i pędzimy dalej.
Oj. No i jesteśmy. E, już cofamy sobie na hali, bo jesteśmy rozładowani w pierwszym punkcie, bo tak naprawdę na tej chwili mamy, dowiedzieliśmy się na miejscu, że będziemy mieli dwa, dwa punkty rozładunku.
Chyba już.
Na jednym już się rozładowaliśmy, a teraz jedziemy na drugi ściągnąć cztery paletki, ale zagadaliśmy tu z operatorem wózka i e, postawił nam to ładnie na końcu. Nie będziemy musieli boku rozpinać, tylko drzwi z tyłu otworzymy i rach, ciach, ciach i ściągną. Także e, tak to może wyglądać. No i co? E, dojechaliśmy do Portugalii, dojechaliśmy do miejsca rozładunku. My, wydaje nam się, że czterdziestkę piątkę będziemy tu kręcić, ale wszystko jeszcze się okaże w praniu. Strasznie cieplutko, osiemnaście stopni. Pocieszenie dla tych, którzy są w mrozie albo w czymkolwiek. Także e, tak to wygląda. Chociaż byliśmy w zimnym, fajnie było. No ale w ciepłym trochę jest lepiej, nie? Okej. Nie nawijam, nie nakręcam, e, tylko po prostu e, śmigamy dalej, ściągnąć te cztery paletki, wyjeżdżamy z firmy, no i odezwiemy się oczywiście do Was po wszystkim, żeby zameldować co, jak, gdzie, kiedy, czy gdzieś jedziemy, czy coś ładujemy, czy pauzujemy. Hejo. Pauza minęła szybciutko, e, ale deszczowo. Jak widzicie, cały plac mokry, wszystko cały czas pada. Tutaj, znaczy się cały czas, no z przerwami takimi, więc, więc nie szło nigdzie się wybrać. Tak naprawdę spędziliśmy ten czas w kabinie. A to trochę internet, a to trochę jakaś gra, a to media społecznościowe, a to jakiś film na Netflixie. No i tak pauza minęła. Eee, za chwilę e, ruszamy. Pauza dobiega końca. Mamy już załadunek. Eee, ładujemy tutaj się w Portugalii. Eee, na stałowni. Już dostałem taką informację od spedytora, że trzeba na Anię uważać, więc prawdopodobnie Ania będzie musiała chycnąć sobie na łóżeczko, się schować. A ja będę wjeżdżał na nią i się ładował, a ładujemy się do Burgos. W dniu dzisiejszym załadunek, jutro rozładunek. Także Zaczynamy ten tydzień pracy, a wy go zaczynajcie razem z nami. No tak wyszło. No nie zawsze można wyjść sobie pozwiedzać. W Setúbal byliśmy już kilka razy, więc nie chcieliśmy się wybierać. No najbardziej zastanawiała nas ta pogoda. No jak miał gdzieś nas złapać deszcz, no to no po co się męczyć. E, więc, więc tak też spędziliśmy weekend. Spotkaliśmy dobrych znajomych. Dobrego znajomego, tak. Kiedyś jeździł z synem. E, syn już teraz nie jeździ, teraz jeździ z kolegą, także e, pozdrawiamy serdecznie, bo też stoją tutaj na parkingu. O, tam. Tam. <laughs> Perspektywa kamery. E, no i e, ale oni jeszcze kończą pauzę, więc też czterdzieści pięć kręcili tutaj sobie. Mm, życzymy szerokości. A teraz już nie przynudzam, wy życzcie szerokości nam. No i pędzimy na tą stalownię, zobaczymy, co tam będzie, nie? Co tam za kwiatki i wszystkie inne rzeczy będą nam ładować bądź tworzyć. Go!
Witam się z Wami po pauzie, a witam się z Wami w bardzo śmiesznej pozycji do pracy, a mianowicie z łóżka, bo jesteśmy na stalowni, na której już tu byliśmy i ostatnim razem ochrona mnie wyłapała, bo musiałam iść do toalety. Tym razem nie dam się tak łatwo. Będzie punkcik dla mnie, nie dla ochrony, mam nadzieję, w chowaniu. Tym razem schowałam się wcześniej i nie zamierzam stąd wychodzić. Jest wymagany jeden kierowca, więc no w podwójnej wypada tak, że ta druga osoba no gdzieś musi się podziać. No i ja właśnie się podziewam w łóżku. Ładujemy stal. Na pewno będzie dużo pasów, dużo pracy. Niestety Bartosz będzie musiał to zrobić sam. No ale no takie, takie zasady są tu na firmie. Klient nasz pan. Załadujemy się i będziemy pędzić do Burgos. Czyli dalej Hiszpania, to co lubię. No i mam nadzieję, że w Burgos już będą inne zasady i na spokojnie będziemy mogli się rozładować, ale myślę, że tak będzie. Do zobaczenia później.
Ej, ale numer, nie? Jesteśmy na tej firmie, siedemnaście kilometrów do lotu. No i to jest ta firma, dwudziesty piąty odcinek, gdzie ochrona nie nakryła. Mieliśmy w takim jednym odcineczku, właśnie na tej stalowni tutaj, gdzie, gdzie ochrona, ochrona nakryła Aniulę, więc warto do tego wrócić. Zapraszam do obejrzenia. No, będziemy wyładować swoje drutu.
Także ten ładunek już mieliśmy. I też mi coś się wydaje, tak kojarzę miejscowość, że do tego Burgos my właśnie już ten drut tam wieźliśmy, więc powtórka z rozrywki z tamtego roku. Tylko byliśmy tu w okresie ciepłym, także teraz w bluzie to nie jest aż tak strasznie jak wtedy na stalowni. No i co? Ładujemy ten towar, nie? Znaczy, że w tym momencie to czekamy w kolejce. Czas oczekiwania zawsze jest tutaj taki wydłużony, no ale taka praca, niestety. Okej, widzicie, załadowani. Ale to dodaje w kość, kurczę, spinać te wszystkie zwoje drutu. No ale dobra, e, wszystko spięte, załadowane. Podjeżdżamy tylko na ochronę, na zważenie, po dokumenty i odezwiemy się za chwilę. I po wszystkim. Już w komplecie, jak widzicie. E, Ania zajmuje się biuróweczką. Ja ogarniałem wszystko to, co miałem ogarnąć. Zważanie wszystko, także na pełno czterdzieści ton. Skaniura biedulka ma siedemset pięćdziesiąt kilometrów, dokładnie siedemset czterdzieści siedem do celu. Eee, o piątej rano powinniśmy tam być, więc wydaje mi się, że chyba e, dojedziemy i chyba będziemy się jeszcze zrzucać. Także, bo czas mamy, więc, więc tyle.
Podróżujcie z nami, jeszcze mamy w miarę godzinę, bo to jeszcze mamy tutaj godzina siedemnasta w Portugalii jest, bo osiemnasta na zegarku, także tyle. No ten załadunek jest taki specyficzny, trochę trzeba tutaj czekać. Tak jak mówię, dwudziesty piąty, dwudziesty szósty film tutaj byliśmy, ale jakby to powiedział, jeden jeden dla nas, nie? Znaczy się dla Ani. Raz ją tutaj wyłapali, fakt faktem ich przechytrzyła, a teraz to już bez żadnego ale. Po prostu wjeżdżaliśmy i, i tyle. Także jeden jeden przyjmijmy. Dla nas po cichu to jest dwa zero dla nas, nie? Raz się skitrała i drugi raz się skitrała, także dwa razy jesteśmy wygrani na tej firmie. Okej, starczy przynudzania, załatwiamy papiery, kontaktujemy się ze spedycją i ogień, ogień do przodu, bo to weekend był deszczowy, mokry, więc trzeba się zacząć brać, trzeba się zacząć, więc trzeba <laughs> brać się za pracę, żeby jak najszybciej zleciało do kolejnego weekendu. Go.
Ściągaj kamizelę. My rozładowani. Ciężko było dzisiaj, nie ukrywamy. A czy ciężko? No kurde, pogoda nie sprzyja.
Skania miała ciężko, ciężko to się rozpina, wszystko, no zwijać tego, deszcz padał.
E, ogólnie dla Was to trzy minuty, no bo <laughs> trzy minuty temu się ładowaliśmy na ekranie, tak? E, a dzisiaj już się tutaj rozładowaliśmy. W rzeczywistości zrobiliśmy taki numer, bo my przylecieliśmy tu godzinie piątej rano. E, no i e, mieliśmy czas do dziesiątej. Jednak firma od ósmej dopiero się otwierała. E, no i z, w uzgodnieniu z spedycją, no my sobie dziewiątkę tu wykręciliśmy. Po prostu poszliśmy spać. E, zjedliśmy śniadanko, ogarnęliśmy się i wtedy podjechaliśmy dopiero na rozładunek z pełnym czasem. Po to, żeby być tutaj dyspozycyjnym bardziej. Po prostu też dla ładunku, no, żeby dalej to wszystko się kręciło. Spedycja już coś dla nas ma. Gdzieś tam już takie przecieki tutaj <laughs> dostawaliśmy w czasie rozładunku. E, czekamy chwilę. No i co? Zaraz będziemy ruszać dalej. Powiemy Wam co i jak. E, o, już właśnie coś przyszło. Także chwila, moment i zaraz będziemy Wam meldować co, jak, gdzie i kiedy. Siup, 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 już teraz wszystko wiemy. dwieście dziesięć kilometrów podlotu. E, ładujemy się między, gdzieś tutaj w okolicy Bilbao, e, czyli udajemy się w kierunku Francji. E, I z tym ładunkiem będziemy jechać do Austrii. E, bywaliśmy w Austrii, e, przejeżdżaliśmy przez nią. Chyba na palcach jednej ręki byśmy policzyli ładunki, które tam dostarczyliśmy. Także dawno, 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 dawno nas tam nie było. E, więc fajnie, e, nowy kierunek, można tak powiedzieć. E, przynajmniej może nie nowy, ale dawno nie odwiedzany, więc, więc, więc będzie ciekawie. A jak będzie ciekawie, no to to coś dla Was przecież będzie, bo, bo razem z nami podróżujecie i razem z nami tych ciekawostek wszystkich wypatrujecie. Także ruszamy, śmigamy i będziemy się ładować. dwieście dziesięć kilometrów ja polecę sobie na swojej zmiance. Później dojadę też do Urnietki się zatankować, a dalej już będzie nocą leciała sobie Ania. Życzę jej powodzenia, trzymajcie za nią kciuki, żeby droga jej szybko ubywała. I pędzimy.